Zero ryzyka dla nowych graczy w fuksiarz kropka p l. Zwrot sto procent do pięćdziesięciu złotych bez ryzyka. Fuksiarz kropka p l.
Cześć. Okres wakacyjny w pełni. Też jestem na krótkim urlopie, ale postanowiłem nagrać taki odcinek, w którym będzie o wszystkim i o niczym, czyli o naszej piłce. No to wypadałoby zacząć od tego turnieju, z którego odpadliśmy jako pierwsi i w tym, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, nikt nas nie pokona. Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery przeszło dla reprezentacji Polski do historii. Ale są głosy, ludzie futbolu, ludzie futbolu wyrażają takie opinie, że ten turniej to nie było takie byle g***o w wykonaniu polskich piłkarzy, że to nie było coś, po czym należy iść, jeśli się jest słabym psychicznie i uważa się piłkę nożną za coś ważnego. Ja tak nie uważam, wręcz przeciwnie, za coś bardzo mało ważnego. No ci, którzy uważają, że to jest coś super ważnego, no to, no to do psychiatry albo coś takiego. Natomiast pojawiło się w opinii wielu znawców i zwykłych kibiców również światełko w tunelu. Światełko w tunelu po turnieju, z którego Polska odpada jako pierwsza. Że nie jest tak źle, że mecz z Holandią upie... pokazał, że coś drgnęło. A co pokazał mecz z Austrią? Że coś drgnęło, czy coś nie drgnęło? Mecz z Holandią, przynajmniej teoretycznie, to powinien być mecz, do którego polscy piłkarze przygotowani są znakomicie, no bo to pierwszy mecz, mecz otwarcia, mecz, który ustawiał później sytuację w grupie. No i ten mecz otwarcia, ten mecz najważniejszy, mecz, do którego przez pewien czas reprezentacja się przygotowywała, przegraliśmy. Jest światełko w tunelu, nie? Tak. W dupie jest, a nie w tunelu światełko. No mecz z Austrią. Przegrany, no bezdyskusyjnie. Jest światełko w tunelu, tak? Kto widzi światełko w tunelu? Znaczy wiem, że są tacy, którzy widzą światełko w tunelu. Jasne, że tak. Ludzie futbolu widzą światełko w tunelu i ci, o których przed sekundą wspominałem, którzy uważają, że piłka nożna jest czymś bardzo ważnym. Powtórzę, jakby kto umknęło komuś. Jest bardzo czymś mało ważnym w kontekście innych dziedzin życia. Bardzo mało ważnym.
No i mecz z Francją. I tu jest, kur... i tu jest problem. No z Francją zremisowaliśmy. Jak można się czepiać i nie widzieć światełka w tunelu po remisie z taką drużyną jak Francja? Przypominacie sobie, w jakiej dyspozycji przynajmniej do tej pory jest Francja? Przecież to nie jest Francja, Francja, tylko to jest jakaś Francja, nie wiadomo jaka Francja. Bardzo słabo grają. No przecież chyba to ci, którzy... A chciałem takiego zwrotu użyć, ale on jest zakazany. Yy, widzą. Widzą, że przecież ta Francja to nie jest Francja. Jest światełko w tunelu po meczu z Francją. Było po meczu z Holandią, po meczu z Austrią to światełko ktoś za... yy, ukradł. No i jest po meczu z Francją. Słuchajcie, wszyscy ci, którzy widzicie jakieś światełko w tunelu dla polskich piłkarzy, polskiej reprezentacji. Obawiam się, że za moment ktoś to światełko, ktoś tę żarówkę gdzieś tam na końcu długiego, ciemnego korytarza ukradnie i już nie będzie światełka w tunelu. Nie wiem, czy to się stanie w meczach w Lidze Narodów. Nie wiem, czy to się stanie w kolejnych eliminacjach do Mistrzostw Świata, później Europy i znów świata, i znów Ligi Narodów, i znów świata, i tak przez najbliższych dwadzieścia lat będziemy widzieć światełko w tunelu. Wszystkim optymistom trochę zazdroszczę, że widzą światełko w tunelu. Ja, yy, ja nie mogę tego nazwać światełkiem. Nie mogę też powiedzieć, że się cieszę, że polska reprezentacja tak totalnie się nie skompromitowała na tych mistrzostwach Europy, no bo się, no bo aż tak bardzo się nie skompromitowaliśmy. Przecież mieliśmy mecze, w których bardziej się kompromitowaliśmy, turnieje, mecze, w których się bardziej kompromitowaliśmy. Przypomnijcie sobie na przykład Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwanaście w Polsce, kiedy to gospodarz turnieju, polska reprezentacja kierowana przez dyzmę polskiego futbolu. Pamiętacie tego trenera reprezentacji? Dyzma polskiego futbolu, cytuję Artura Boruca, zajmuje ostatnie miejsce w całym turnieju. Gospodarz turnieju. Nie wiem, czy to się w historii kiedykolwiek wydarzyło. Pewnie się wydarzyło, ale to, ale to już mało mnie to nie, mało mnie to interesuje. Światełko w tunelu, widzicie, tak? Bardzo wam zazdroszczę tak optymistycznego podejścia do świata, do życia, do piłki, do piłki nożnej, która, która jest kompletnie nieważna. Kompletnie. Tak, emocje, to emocje, całe stadiony ludzi w Niemczech.
Tak, bardzo wam zazdroszczę. Bardzo. Za chwilę przyjdą kolejne mecze reprezentacji i na bieżąco będziemy weryfikować. Wy optymiści i ja, <laughs> średni optymista, żeby nie powiedzieć pesymista, będziemy to światełko w tunelu na bieżąco kontrolować, sprawdzać, szukać potwierdzeń światełka w tunelu lub mówić gówno, a nie światełko w tunelu. Gówno. Przyczepiłem się jak rzep do psiego ogona do tego zwrotu światełko w tunelu. No i jeszcze raz go użyłem, bo za... Jeszcze, o, teraz go jeszcze raz użyję, bo za to światełko w tunelu, czyli za dwie porażki i jeden remis z bardzo słabą Francją. HADAJ, nie umniejszaj sukcesu z Francją. Zajebista była Francja, nie? Zajebista była Francja. Ale zostawimy, zostawiamy Francję. Za, za to światełko w tunelu polscy piłkarze, zgodnie z różnymi przepisami, umowami yy, między piłkarzami a P Z P N-em, między UEFA a federacjami krajowymi, dostaną do podziału prawie siedemnaście milionów złotych. Na drużynę, pewnie na sztab. Tak jest wycenione światełko w tunelu. Prawie siedemnaście milionów złotych. Dokonam takiej czynności, przepraszam. Te siedemnaście milionów, te siedemnaście milionów, moment, moment, siedemnaście milionów podzielę na ile tam piłkarzy, tylu sztab, coś, to sztab, fizjo, trenerzy, przygotowania takiego, śmego, kucharz, y, ludzie od sprzętu, bardzo ważna robota, bardzo ludzie od sprzętu. Podzielę to mniej więcej na czterdzieści osób. Mniej więcej. Wychodzi czterysta dwadzieścia pięć tysięcy na głowę. Oczywiście to nie będzie równo czterysta dwadzieścia pięć tysięcy na głowę, bo niektórzy da-, grali dłużej, niektórzy krócej, y, funkcje w, w sztabie są też bardzo zróżnicowane, odpowiedzialność z tym się wiąże różna. To pewnie niektórzy dostaną trzysta tysięcy, inni sześćset tysięcy, inni może siedemset, może dwieście pięćdziesiąt ktoś. Tak jest wycenione zgodnie z zawartymi umowami. No tak, tak. Światełko w tunelu.
Jeszcze a propos tego, co przed chwilą mówiłem. Tak sobie pomyślałem, spojrzałem do ściągawki i czy pamiętacie z Mistrzostw Europy, które dla polskiej reprezentacji już się dawno zakończyły, jakąś wyjątkową akcję polskiego zespołu? Ale nie jakąś tam, że pięć podań wymieniliśmy i coś tam się zadziało pod polem karnym rywala. Pamiętacie taką wyjątkową, piękną, nazywaną często stadiony świata akcję polskiej reprezentacji? Rzut karny w wykonaniu Roberta Lewandowskiego. Nie, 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 zapomnijmy. Zapomnijmy. A to podbieganie do tych karnych w wykonaniu, i to już nie tylko Roberta, bo to tam jakieś karne oglądałem były przecież na tych mistrzostwach, to już tak, to już tak kilku, tak, tak biegnie, staje, biegnie, staje, biegnie, staje. Nie, nie, o tej akcji zapomnijmy. No przecież nie strzelił pierwszego karnego, bo e, bramkarz Francji złamał przepisy i się tam z dwa centymetry ruszył z linii. To też jest paranoja. To też jest paranoja. Może tam nie było dwóch centymetrów, ale na pewno to nie było takie zgaszenie, wy, wy, wytłumienie, że tak powiem, kąta strzału czy światła bramki, żeby tego karnego powtarzać. No ale dobra, dobra. Jeszcze jedna rzecz, te spalone, te spalone. Zastanawiam się, czy centymetrowy spalony, czy wystawiony łokieć i narysowana ta linia taka, jak to na tym warze rysują. Centymetr, półtora centymetra, dwa. No i później na przykład pada gol, no i tego gola nie uznają, bo był centymetr spalony, centymetr na spalonym. Czy to ma jakie k***a znaczenie, jakiekolwiek znaczenie dla tej akcji? Ten centymetr, te dwa centymetry, przepisy, tak, wiem, przepisy, ale przepisy mogą być mądre i p***ne. I przepis o centymetrowym spalonym jest moim zdaniem z kosmosu wzięty. Yy, jeszcze raz. Pamiętacie jakąś wyjątkową akcję polskiej reprezentacji, która to światełko w tunelu nam zapaliła? Zobaczycie, że przyjdzie taki moment, że ktoś tą żarówkę pod, podpier- ukradnie, już będzie po światełku tunelu. To tyle o euro. Mistrzostwa Europy za nami, za mną. No i jesteśmy w okresie, kiedy to Drużyny ligowe, ekstraklasowe, pierwszoligowe, czwartoligowe, tak jak K T S. Za chwilę zaczynamy przygotowania do nowego sezonu. Właśnie przygotowują się do nowego sezonu i jak zwykle, mówiłem o tym już zawsze w takim okresie jak zima i lato. No i nazwiska, kto przyjdzie, kto odejdzie i jakie to wzmocnienia. No i oczywiście pojawia się nazwisko Iksińskiego, na przykład w kontekście Legii. Nie ma żadnego Iksińskiego. Domyślacie się, że nie chcę podawać żadnego nazwiska, żeby później nie odszczekiwać albo nie mówić, miałem k***a znów rację. Ale wzmocnienie! Ojejku, jak ta drużyna się o niego biła, jak się na niego uparła. I on przyszedł. No i ci, którzy śledzą ligową piłkę systematycznie, żyją tym bardzo, no to, no to uznają za jakiś czas na podstawie tego, co będą widzieć. Jakie k***a wzmocnienie, jakie wzmocnienie. Kolejnego niewidomego kupili. Kolejnego jakiegoś przebierańca podróbę kupili. Albo, no to jest jednak wzmocnienie. Powtórzę się, tak jak to robię dosyć często. Żaden bardzo dobry piłkarz w skali Europy nie przychodzi grać do polskich klubów. Nawet takich stopu. Nawet takich. To są wszystko piłkarze, których nikt w poważnych klubach nie chce i dlatego przychodzą tutaj. I to podniecanie się, wzmocnienie, ale się drużyna taka śmaka owaka wzmocniła, to dosyć często kończy się koszmarnym rozczarowaniem. A jak będzie od nowego sezonu, no to za kilka tygodni zobaczymy. Taki, taki trochę, taki trochę kącik celebrycki. Klaudia El Dursi. Klaudia El Dursi. Coś się dziewczynie popie- y, pomieszało. Uznała, że jak należy do śmiesznego grona, obrzydliwego grona celebryctwa, to może sobie awaryjnym pasem zapierniczać i że to takie ujdzie na sucho. Na szczęście nie uszło. Na szczęście wszyscy są równi. Na szczęście. No nie zawsze wszyscy są równi, akurat w tym przypadku, w tym przypadku się pani celebrytce nie upiekło. Bardzo dobrze. No i druga sprawa z tego świata celebrytów. Akurat y, dla tego sportowca, dla tego, dla tej osoby miałem zawsze dużo podziwu. Mariusz Pudzianowski.
Przez lata najsilniejszy człowiek na świecie, potwornie ciężkie treningi, reżim, w jakim żyje, wrzuca te swoje filmiki, że już tam o piątej czy po piątej biega. No i Mariusz Pudzianowski nigdy nie uchodził za kibica piłki nożnej. Nigdy mi się o uszy nie obiło, żeby cokolwiek jakiejś drużynie kibicował, na jakimś meczu był widziany i nagle Mariusz Pudzianowski postanawia jechać na mecz reprezentacji, na naszej reprezentacji, wtedy kiedy jeszcze oczywiście grała Mistrzostwa Europy i tam nie dojeżdża. Jest całe zamieszanie z tym związane, ale całe. Panie Mariuszu, po co to panu? Po co panu ten rozpiździaj z panem w roli głównej? Przecież nie interesuje się pan piłką nożną, bo to by już dawno, dawno wyszło. No i jeszcze jedno, panie Mariuszu. Proszę zwrócić uwagę na to, zawsze uważałem pana za wyjątkowego sportowca. Naprawdę, nie drwię, a potrafię. Panie Mariuszu, proszę zwrócić uwagę jeszcze na coś takiego. Być może pan to wie, jeżeli pan tego nie wie, no to tak bezpłatnie podpowiadam. Jak jest jakaś dziwna sytuacja i ktoś mówi, to jest moja osobista sprawa, nie zamierzam się tłumaczyć, to wie pan, że w, stu przy, w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na stu coś ukrywa, coś niedobrego, nieprzyjemnego dla siebie. Odmawiam komentarza, nie będę się na ten temat wypowiadał, no bo nie ma się nic mądrego, logicznego do powiedzenia, panie Mariuszu. Panie Mariuszu, trochę mnie pan zawiódł. Znaczy, dużo mnie pan zawiódł. Jest okres urlopowy. Sam wpadłem na chwilę do Warszawy, bo tak jak chyba mówiłem, już o tym zapomniałem, ale chyba mówiłem na początku, że, że urlopy i że ja też jestem i że, i że coś mówiłem. A jak nie mówiłem, to teraz mówię, ale Jezu, jak już mi się coś, coś z pamięcią mi się robi. O Jezu, muszę iść zaraz do neurologa. Słuchajcie, jest mi bardzo, ale to bardzo przyjemnie, że tyle osób ogląda mój program. Byłem teraz na Mazurach, byłem teraz na Pojezierzu Augustowskim. Spotkałem bardzo wiele osób, które podchodziły, witały się, mówiły, że oglądają Hadaj nic nie gadaj. Bardzo miłe chwile, bardzo. A żeby było jeszcze ciekawiej, to wśród tych, którzy podchodzili do mnie, przyjaźnie nastawieni. To ma znaczenie. Byli kibice Jagiellonii i mówili, panie Wojtku, no klątwa wreszcie zdjęta. Mogę fotę?
Mogę fotę! Bardzo miłe chwile, bardzo miłe chwile. Pozdrawiam tych wszystkich, których spotkałem w pierwszej części swojego urlopu. Kibicujcie swoim drużynom, tak jak ja kibicuję Legii, pomimo tego, że czasami sprawiam wrażenie, że, że nie kibicuję. Bzdura, do końca świata będę legionistą. No i, i powtarzam, niesamowicie miłe chwile i niesamowicie miła informacja, że tyle osób ogląda mój niemerytoryczny, a emocjonalny program. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Zero ryzyka dla nowych graczy w fuksiarz kropka p l. Zwrot sto procent do pięćdziesięciu złotych bez ryzyka. Fuksiarz kropka p l.